Witam wszystkich ponownie z lasu. Dzisiaj mamy piękny dzionek. Cały poranek pada. Na przemian, tak jak teraz wychodzi się słoneczko. I właśnie wykorzystam moment, taki właśnie ze trochę słoneczka, żeby zrobić pochodnię, szwedzką pochodnię. Tak jak widzicie, <clears throat> mam tutaj taki klocek. On jest dosyć duży. Większego nie mogę używać w tym przypadku, bo jedyną rzeczą, którą użyję do wykonania tej pochodni, to jest nóż. Taki oto duży, survivalowy, powiedzmy, nóż. Oczywiście klocek jest już docięty. Innym razem spróbuję też dociąć klocek, używając tego noża, ale to już innym razem. Tym razem mam ten klocek i spróbuję go przerąbać na 4, wyciąć dziurę w środku i wyciąć dziurę tutaj z jednej strony, z jednego boku. I zobaczymy, czy to się uda. Tak? Także bez więcej gadania zaczynamy. Jak go przetnę i mi się uda wyciąć ten środek, wyciąć tę dziurę, to spróbuję go związać. Tutaj widzę, że ten klocek, nawet jak go zwiążę sznurkiem, to będę musiał to zrobić na samym dole, poniżej tej linii, gdzie zrobię ten wlot powietrza, bo on tu jest pęknięty i nie da mi się go dobrze złożyć, także jak on zacznie się palić, to ten sznurek się przetnie. Nie mam drutu żadnego i będę właśnie to próbował zrobić sznurkiem. Także pierwsze co zrobię, spróbuję go przerąbać i zobaczymy, co z tego będzie szło. Zacznę tutaj od tego miejsca, gdzie jest, już wam pokazuję, gdzie jest pęknięte, żeby sobie to trochę ułatwić i żeby nie rozdzielić go na więcej części. Klocek, tak jak widzicie, jest dosyć prosty, nie ma żadnych sęków, także miejmy nadzieję, że to będzie dosyć łatwe. Już pęka. Tak jak widzicie, pękł sobie. Dobra, tu mamy jedną część przerąbane. Odkładamy i idziemy po drugą. Mniej więcej tak, w połowie.
To jest bardzo miękkie drzewo, także tak jak widzicie, ono pęka bez problemu, nie? To jest następny kawałek. Odkładam go na bok i idziemy po następny kawałek. I tutaj tak samo wykorzystam to pęknięcie. Może nie będzie to prosto, ale będzie mi łatwiej. Dobra. Pękło. Tak jak widzicie. Dobra. Mamy to. Następne jest zaznaczyć, dokąd będzie sięgać ten otwór tutaj z góry. Mniej więcej na takiej odległości. Co zrobię? Wbiję tu trochę nóż, żeby... Zaraz wam powiem po co. Po to tylko, żebym jak będę tutaj odcinał ten kawałek, żeby mi nie poszedł dalej. Bynajmniej to jest teoria. A jak wiecie, drzewo jest poskręcane w środku, także może to pójść, może nie musi, w całkiem innym kierunku. Ale jednak udało się. <clears throat> Tak jak widać, ładnie się to udało. Obciosamy to trochę teraz. I tu jedną część mamy. Tu będzie druga. Tak jak widać. Z tego nawet mogę wyciąć trochę więcej, bo on jest dosyć duży. Także tu mogę wyrżnąć trochę więcej. I tak zrobimy. No, i elegancko. Te kawałki później spróbuję użyć do rozpalenia.
Dobra. To jest tu. Teraz sobie odznaczymy mniej więcej, dokąd ma to iść. Mniej więcej coś takiego. No i dawać dalej. Tutaj tak samo obciosamy to trochę. <clears throat> Zostawię takie trochę wręby na jednym i drugim, żeby to ładniej się zajęło. Tak jak widzicie, tu już jest jedna część zrobiona i idziemy po następną. Od tej standardowo odmierzymy. To będzie tu, z tej strony coś takiego. Także weźmiemy miarkę i dalej wyrąbujemy. Dobra.
Następna część zrobiona. I z tej strony, w tym kawałku, zrobię tutaj wlot. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra. Tak to będzie wyglądać. <clears throat> I teraz tu spróbuję zrobić taką małą dziurkę. Coś na wzór wlotu powietrza. Ładne to nie będzie, bo nie musi być ładne. Tu kolega się ze mnie śmieje. Właśnie przyszedł kolega i się ze mnie nabija, że gadam sam do siebie. No ale nic. Wybaczę mu to. O, coś takiego. Jeszcze tylko w drugim. <clears throat> Oczywiście jakimś wiertłem, nie wiem, też piłką. Jakbym tutaj chciał piłki używać, to by to było łatwiejsze. Ale ja sobie postanowiłem, że zrobię to tylko i wyłącznie nożem. Pomijając fakt, że obcięłem to piłką. Ale cała reszta roboty będzie wykonana nożem. <clears throat> Dobra, tak to wygląda. Dziura trochę krzywa. Lekki zygzak tu mi wyszedł. Dobra, może być. I tak to będzie wyglądać w komplecie. Tu jest następny. I tu jest następny. I tak to spróbujemy podpalić. Dobra, tak jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj zacząłem wiązać już pierwszy supełek. I to się na pewno przepali. Ale to jest tylko po to, <clears throat> żeby to ładnie ścisnąć na początku. Jakbyśmy mieli drut, to by była inna sytuacja. Ale drutu nie mamy. Ładnie ściśnięte. Dobra. To jest ten koniec. Jest ładnie ściśnięte. Dobra.
Dobra. Tak jak widzicie, ja jeszcze tu pyknę tylko jeden supełek na samym dole, żeby był osobny sznurek. Dobra, tu jest. Dobra. Wszystko. Dobra, mam tutaj trochę narąbane, tutaj trochę kory. Tutaj już trochę jest w środku, nie wiem, czy widać. Pewnie widać. I mamy taktyczną zapalniczkę od kolegi. Tutaj trochę kory. Ładnie, wpychamy tu. No i nic, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno coś wyjdzie. Dobra, jara się. Duży wiatr wieje, także może być kłopot. Tu niech sobie wieje. Do środka. Widzicie, dymek idzie, a czy załapie cuk? To się okaże. Dobra, niech się pali z dwóch stron. Może się uda. A może nie? Trochę duży wiatr.
Kurde, z wiatrem. Nie da się podpalić z dołu, to się da podpalić z góry. Jak drzewo troszkę wyschnie, to będzie się jarać. Już się ładnie pali. Już załapało coś. Elegancko. No dobra, koniec żartów. Jak widać, drzewo już wyschło. Wiatr wieje co chwilę i co chwilę mi to zdmuchuje. Ale tam jest bardzo ładny żar. I co chwilę, <clears throat> jak tylko wiatr przestanie wiać, co chwilę się pojawia ten płomień, nie? Ja tu sobie postawiłem takie patyczki ładne, żeby ten czajniczek mógł stać i z tej strony mi wiatr wieje, żeby był osłonięty czajnik. Jak widzicie, jest taki, on ma, nie wiem, pół litra, niecały litr. Jest pełny, jak widać. Tylko to przestawię tu troszkę i działamy.
<clears throat>
Dobra.
Mierzymy czas. Woda wrze, tak jak widać na załączonym obrazku. Mam nadzieję, że widać. Musi być widać. Bąbelki 5 minut 40 sekund. Także tak to wygląda. Dzisiaj jest bardzo wilgotny dzień. Jak widzieliście, na początku było dosyć ciężko rozpalić, bo było wszystko mokre i duży wiatr. Ale jak już załapało, to naprawdę ładnie się pali. Przedstawię Wam tutaj to, pokażę, jak to wygląda z tej strony, ta dziura. Tak jak widać, ładnie się jara. Z żadnej strony nie wychodzi ogień. Tutaj, tak jak przewidywałem, sznurek ten u góry się przepalił już. Ten na dole jest jeszcze cały i on pozostanie cały prawie do samego końca. I on jest też inny, nie? Żeby jak ten się przepali, żeby trzymał ten z dołu. Także tak to wygląda. Także to by było na tyle. <clears throat> Mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia następnym razem.